Dom! Start.
Witajcie na imprezie. Wchodźcie. Wchodzę. Jak tu ładnie. Jak tu ładnie. Sama przyszykowałam. No. No. O, tu jest konopo. Billy, nie zachowuj się jak dziecko. Ale przecież my mamy dziecko. A to jest przejście między pokojami.
O, to to jest inna podłoga. No właśnie. Ach, nie walaj się.
No, taką zrobiłam.
Au.
Au!
<laughs> Przepraszam.
Czemu wy mnie wszyscy przewracacie? Dobra.
Słuchaj, to jest komedia.
Aha. A! Idę do ubikacji. Ja ich znam, oni są stuknięci. Ja wszystko słyszałem, wcale nie jestem stuknięty. No może trochę.
Start.
Ale tu jest ładnie. Czy to jest najładniejszy kurz na świecie?
I start. Podejdź do niego.
A coś wyrzucę.
I odejdź.
Start. A teraz wam wszystkich przedstawię. To jest Max. To. To jest Lindy. To jest Mirabel. A to jest Harold. Uuu, to ładne imiona, a zwłaszcza Lindy.
Teraz.
O, dziękuję.
Godzinę później.
Fajna impreza, to pa!
Miło było was widzieć.
Nam też ciebie, pa!
Pa. Start. Start.
Jak było fajnie na tej imprezie. Pip, pip, pip.
Start.
Dziękuję za popilnowanie dziecka. Chodź, Dacy.
Nie, nie chcę.
Ale trzeba jechać do domu. Tat, tatuś i ja ugotujemy pyszną kolację. A jaką? Bułeczkę z dżemikiem. Juhu! Bardzo pani dziękujemy i już idziemy.
Już jesteśmy.
Halo, wstawaj. Wstawaj! Uj, co się dzieje? Zasnąłeś, kochanie.
Ym, to jedziemy?
No. Wysiadamy, jest... Au! Jesteśmy w domu. Dacji, jesteś brudny, chodź się umyć.
Uuu, jak to nudo bez tej imprezy.
Dacji, wchodź do wanny.
Tylko się rozbierz.
Mm. No, wchodź. Ty się kąp, a mama idzie zrobić kolację. Kochanie, już zrobiłam, wyjdź. Jedz, Dacji.
Mniam, pyszne. No, ta babeczka też jest pyszna.
Więc to już koniec i zapraszamy do następnego odcinka. Myślę, że się bardzo miło oglądało. Pa, pa!